Siema, witam w kolejnym odcinku Splinter Cell Conviction Kooperacja, jest ze mną Exermi.
Siemanko.
A przed nami trzy free fragi.
Ale byś mógł ostrzegać, że nagrywasz. Bo ja włączyłem nagrywanie, jak ty zacząłeś, jak ty byłeś w połowie siemanko.
No sorry, jestem przyzwyczajony, że to ja nagrywam przeważnie z tobą.
<laughs>
Jak nagrywamy razem, to że ja tylko nagrywam.
You hear about the embassy attack in Baku? Bunch of Azeri nationals stormed the place during the Victory Day celebration.
Eee. Ja biorę tego po lewej.
I'd like to see someone try that here.
Tego bez kamizelki.
They wouldn't even make it past the parade.
Bez pasów.
Czyli tego bliżej.
Gotów? Tak.
Trzy, cztery.
Cztery. Już. O, jest spóźniony zapłon, ale...
Nie, tam nie, nie skapnęli się.
A. Ej, utknąłem!
<laughs> Idiota.
Nie, zbagowały mi się hitboxy.
Idiota. Kamerka, uważaj.
White'owo. Jestem w cienialu. E, dobra.
Mamy się tam chyba dostać przez te drzwi.
E.
Więc by trzeba było się jakoś...
Ja bym chciał zrobi zrobić e, zabójstwo wręcz, żeby mieć likwidację.
Przydałoby się.
Więc... Chodź tu, taś, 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 taś. Taś, taś.
Nie, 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 nie. Brawo.
Okej, mamy likwidację.
No.
I że jesteś tam gościu i mu jest prawdopodobieństwo, że mnie nie zobaczyłeś. Musisz zginąć.
Tam było dwóch.
Nie, drugie za ścianą.
Coś tam jeszcze jest?
Fuck. Nie ten klawisz. Idiots everywhere.
No po co się będziemy z nim bawić, skoro mamy likwidację?
E, nie zmarnuj likwidacji.
Wiem.
Nie o to chodzi.
Ale
To zabrzmiało, jakbyś chciał go po prostu zabić likwidacją.
nie.
Kamera, więc opuśćmy ten teren i chodźmy w dół może. Czy gdzie my mamy iść? Nie, dobra, musimy tędy. Ajajajajajajaj. Dobra.
Jest bezpiecznie. Nie zajmiesz go tam grzecznie?
Jak on? Stałem za rogiem, a ty mnie widział.
Jak
Dobra.
jak mi marudzi, kurde.
Łóżko trafione, zatopione.
Dotrzyjcie do centrali łączności. Okej.
Kamera. Gdzie się wleczesz? Fuck! Gościu mnie straszy.
Zrobił gest, jakby chciał się pomodlić, znaczy przeżegnać.
<laughs> No, pożegnał się, no.
I po chwili zginął. Tak. Nie lubię wierzących właśnie.
I
I niewierzących też. Ateistów po prostu, jeżeli o to chodzi.
Their equipment is heavily shielded.
Knak, knak.
We'll need to use a dual E M P pulse.
Pok.
I was just thinking the same thing.
Ale zawsze jest przygotowane nasze wejście.
Let's get it done.
<laughs>
Tym razem kamery mi nie spieprzycie.
E M P's installed, Archer. I'm standing by. E M P set. Here we go.
Kaching. Poszło po systemie. Moje save do Tibii. Wszystko poszło się.
Chyba kończymy to nagranie, jak ty grasz w Tibie.
Radio Mozdok is officially off the air.
Kończymy znajomość.
Now we should have no problem getting out of here with those warheads.
<laughs>
Ile zabawek dla mnie tu mają. Raz, dwa, trzy, cztery,
Mozdok just dropped off the regional defense net. Make your way to the hangar for extraction.
pięć, sześć, siedem.
Kobin and his men should be finished loading the warheads by the time you arrive.
Siedem czołgów.
Co tam jest? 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 Co to?
Zabawki.
Fuck you!
Ej, idiota. Weź, we, weź, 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 weź. Weź się spróbuj. I dobra, dawaj mnie.
Mellow down, I got this.
Czegoś baranie wbiegł w niego.
No bo... Aha. Ten przeżył. Skubany.
Mam w pancerzu jeden dodatkowy. Lecę nie poziom trzeci.
Ja mam dwa.
Ja drugi wywaliłem. Motherfucker.
No właśnie.
You're not supposed to be on this channel, Kobin.
No weź mi kurwa.
What's the problem?
Nie rzucać granatami tu cfelu.
What do you mean there's only three?
Może i by mógł, ale po co?
A walić to.
No zdechnij, gnoju.
Kobin, this is Director Tom Reed. Calm down.
Jak to?
We'll get this under control.
Czego tu się wszystko świeci?
Director Reed, this is Archer.
O shit.
Kessler and I are standing by, sir.
Nie pomogę ci na razie.
Change in plans, gentlemen. It appears that the Russians are running behind schedule, so the last device is probably still down in the test lab.
Fuck!
Make your way to the sub-basement.
Gnidy.
There's a door off the main corridor that will get you into the base engineering section. You need to secure the device and use the facility's crane system to move it to Kobin's hangar before someone sounds the alarm.
Czemu się nie da tego reflektora zniszczyć?
Nie wiem.
Weź. Masz bazukę?
Grzecznie proszę spierdalać, co?
Masz bazukę może?
Nie. Mam Ruska głupiego. Którego nie mogę trafić. Dlaczego tu jest tak jasno?
Właśnie sam się nad tym zastanawiam. Tylko, tylko...
Jesteś moją tarczą. Tarcza szmato.
No, zdechniesz ty czy nie? Dziękuję.
Zdychać! Albo wasz przyjaciel zginie.
Ładnie.
Wy i tak się nim nie przejmujecie.
Jeden w prawo, jeden w lewo.
Przód i w tył też po jednym.
No.
Tak! Zabili go! Oni go naprawdę zabili! Kurwa.
Zdechnij.
Dobra.
O, shit, ilu ich tam jest. Bum.
Skła, nie da się tam skoczyć.
Ho, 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 poszli pięknie.
Holy motherfucker shit.
Trzech naraz umarło.
Sorry.
Chyba.
Chowanie się za beczką wybuchową jest bardzo mądre.
W ogóle co, co wśród składowisku czołgów robią beczki wybuchowe?
To jest z paliwem.
Ale co robią w beczkach?
Paliwo? Nie wiem. Jest trzymane na późniejszą okazję? Chodź tu. Ja go miałem obezwładnić. Weź mi go ściągnij.
No, czekaj, bo ja tutaj mam... Zdechniesz ty czy nie? Dobra. Go, go.
Mógłbyś? Mam trzynaście sekund. W ostatniej sekundzie mnie uratowałeś.
Przecież wiem, to wszystko było wymierzone.
Nie. To po prostu był fart głupiego.
Tyś się, tyś się fartem miał nazywać. Ty, oni mają dobre karabinki, nawet celne, muszę ci powiedzieć.
Yeah.
I mocne.
I głośne.
I tak już nas wykryli.
Eee, zostawię im tu prezent mały. Eee. Kupa.
Dotrzyjcie do laboratorium I M P.
Dobra, prezent się usunął. cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt w punktach.
<laughs> Ładnie.
Nie, bo miałem wcześniej trzysta osiemdziesiąt, więc bardzo spoko.
Ulepsz. Zasięg.
Jak ja nienawidzę tych świateł, czy już to kiedyś mówiłem? Nie tu, gnoju!
Command center. The entire network is down.
You wanna use my cell phone to call the watch officer?
A co mi tam?
I'm still getting a signal.
Ulepszyłem sobie A K C na maksymalny zasięg.
You're not supposed to have personal phones in secure area.
Zawróć.
Give me that.
Ten już tam dawno poszedł, co się będzie.
No! Jak? Nie rozumiem tego.
Umarłeś?
Nie.
Szkoda.
Japa. Nie rozumiem, jak gościowi wymierzyłem heada i tak mu się nic nie stało.
Hmm. Klasyka.
Eee, czekaj chwilę.
I'll make a deal with you. The first one who shows himself gets to live.
Resist and die.
Resist and die.
Aha! Nie ma to jak skok i internet zrobić pod jednym klawiszem. Wyłączyłem.
Co włączyłeś?
No wieżyczkę nad tobą.
Aha.
Dobrze, że nie miałeś kamizelki.
Dobrze wiedzieć.
Oszczędziliśmy więcej kul.
Coś ty zrobił?
W biegu strzeliłem gościowi heada.
Pff, też tak można.
Dosłownie w biegu.
Coś tutaj jeszcze jest?
Nie wiem.
Tam jest jeden pan. Weź go tam ściągnij.
No i to.
Litości. Zrobię pyk. Pyk.
Tam na dole.
Pyk.
Jesteś mój. Gin.
We've got to find getting off this base.
Trololololo.
O, jolololololololo.
Eee. Jolo.
Oh no. You two aren't fooling me that.
Milcz. No hej.
Two against one.
Pff. Spoko.
Przejdę to zabijając tylko z y, skoków.
Do people actually fall for it?
Czego?
Znaczy skoków. Yy, z ręcznej.
Ha. Gdzie mamy iść?
Nie wiem, schodzę na dół. Idzie do góry na gostek.
Hey, you might as well give up now. What in the world? There's an intruder on base.
Dzień dobry.
He's already killed one of our men. Conduct an area search.
Wyłączam kam- wieżyczkę. Właśnie, jak zobaczysz taki terminal, to zawsze wejdź tam i kliknij później C.
God damn it.
Mhm.
Pizdец! I will hunt him down!
Jeszcze niżej mamy iść.
Nie wiem. Ale pójdźmy, zobaczmy.
Yeah!
Mm. To by był chyba zły pomysł, skacząc.
Uwaga, wieżyczka. Dwóch gości.
Mm. I see, I see.
Eee, gdzie jest e, do wieżyczki?
If anyone sees anything suspicious, report it immediately.
Musi gdzieś tu być.
Who are you? Some stupid
Hua.
Who are you? Stupid, coś tam, coś tam.
Who you are?
Who?
Yes! Nowhere for you to run! I'll find them.
Fuck this shit. Dobra. Zdejmuję trzech na raz. Walić likwidację. Później sobie gdzieś się odbiję. O, dziękuję.
Lights out, asshole.
Nie ma za co.
To nie tak, że przy... nie chce mi się już yy, zabijać ręcznie.
Ja tutaj zrobiłem teraz piękną akcję.
Dobra.
Dwóch wręcz, koleś mnie ledwo zauważył i dostał kulkę w łeb.
Ja jestem już przy wyjściu. Wyłączyłem e, tego. E, wieżyczkę, więc chodź.
Dobra, ale ludzi byś też mógł wyłączyć, okej?
Nie, ja ich zabijam, nie wyłączam. Możesz ich jeszcze zresetować, ale do tego wódki potrzebujesz. A że to Ruscy, to potrzeba dość dużo.
To byś chyba, to byś chyba musiał mieć całą cysternę.
To jest za mało. Dobra.
Bądźmy kulturalni, zamy zajmyk zamykajmy za sobą drzwi.
Dobra, jeszcze będę gasił światło, będziemy oszczędzać.
Tak.
Będzie więcej na Minecrafta.
<laughs> Proszę, że ci nie działa. Eee, frajer.
Eee, fuck. Kiedy ty zgasiłeś światło, mi się wyłączył e, monitor.
<laughs> Sorry, nie celowałem w twój monitor.
No. To już mnie irytuje. To tam jeszcze po ciągle jak gram gdzieś single i mogę sobie zastopować, ale jak na przykład oglądam, na przykład jest daily mod, to co wiele osób streamuje, to chujnictwo, to tam jak klikniesz na środek, to się nie zawsze film stopuje, tylko czasami się reklamy po prostu wrzucają, a film dalej leci. I wiesz. O, jak blisko z tym jest maksymalnie.
Granat odłamkowy i mina zdalnie detonująca. Dziękuję.
Gościu jest ślepy. Drapieżnik.
Czemu tak uważasz?
Stałem! Znaczy, wisiałem. No, może z, nie wiem, dwa kroki nad nimi do góry. Nie widział mnie. Jestem świetny. Jestem oświecony.
Czujesz się taki oświecony?
No. Przejdę na buddyzm chyba. Dobra, zdjęte. Oj Boże. Po nagraniu mi przypomnij, żebym ci coś powiedział, bo na nagraniu jak to powiem, to mnie wszyscy nienawidzą.
<laughs>
Serio. Podejrzewasz chyba, o co chodzi.
Ja.
No.
No za długo cię już znam, żeby nie wiedzieć, o co ci chodzi.
Tak. Wiesz, jak ja się powstrzymywałem, żeby wtedy nie powiedzieć mojej opinii. A.
No, the microwave systems lab is not responsible for the communications blackout this time.
Gościu tam jest. No sorry. Rusek to Rusek.
Why is it that every time there's a massive power surge or a base-wide system failure, we get the blame?
Nie będzie mi czegoś naprawiał.
twenty Kelvin.
seven oh two fifteen. Check.
one ninety?
seventeen eighty-three seventy.
one eighty?
Check.
Mogę go zabić przy...
forty-three seventy-nine
Single incident for almost two weeks now.
Dzięki. Zostaw go. No!
<laughs> Za późno.
Jak się złożył. Ale Sławki już nie odłożył, no co za... <laughs>
Nie ten klawisz.
Dzięki.
<laughs> Ja to chciałem zrobić.
No, wziął się, przebił przez szybę, co się będzie.
No kurwa, teraz...
Drzwi są, ob...
Ogarnij się.
Drzwi są obok, ale co tam?
Ja się to chciałem zrobić, włączyć światło i przejść drzwiami.
Boże, knup.
Ej, nie.
Ale tak to tylko knup potrafi przejść.
No. To jest zbyt zajebiste.
eighty-three seventy. Check. forty-three seventy-nine twenty-six. Check. thirty-nine twenty-six thirty-eight.
Huh?
forty-six twenty-nine sixty-three.
Oh?
Check. Double O twenty-eight ninety-six. Check. thirty-three ninety-two seventy-eight.
Asshole down.
Dupek zdjęty.
No jak mają mówić? Przyjaciel zdjęty? No. O, w pizdu!
Target down.
Kamera.
Five milligrams here.
Człowiek.
Weź, weź pozaznaczyć tam po lewej.
three point four one, three point two point seven seven.
Kestrel, Tango's lined up and ready to be delivered.
Ah, fuck. Pressure at forty.
Fuck.
forty, four,
Dlaczego inżynierowie też mają broń?
Bo są głupi. Halt! Znaczy nie ten język. Jak jest tu stać po rusku?
Stai.
Giń. To chyba w każdym języku znaczy to samo.
Ej, też tak można.
Przymówmy do, nie, do nich e, słowami naszej broni. Strzelaj, póki kurwa nie patrzą. Gdzie mam iść? Tam mam iść. Dobra.
Dobranoc.
Z buta wjeżdżam. Dobra, chodź tu.
Wow!
Co?
Dwóch mi tutaj przyszło. Fuck you. Damn you! Suka.
Oh, this is the spot.
Musiałeś się akurat ustawić w takiej dziadowskiej pozycji.
Dobra, zdjętych.
You fucking coward spy!
Fuck!
You'll be greasing tank tread by this time tomorrow!
Fuck! Weź go zdejmij.
No właśnie nie widzę go akurat. No zdychaj! Trafiam go jednym na trzy strzały.
Or watch your friend die.
Zrób tak jeszcze raz.
Next time I
Dobra, masz ostatnią próbę.
No. Come on!
Trzy sekundy.
Next time you do that, you're dead. I know you're out there.
Już jestem martwy.
You want to watch your friend die?
Jakoś...
Teraz to go trafiasz!
<laughs> Jakie to jest głupie! Trzy magazynki na niego wycelowałem.
E, centralnie nade mną jest gwiazda. The fuck. Ja mam okno dachu jak coś. Idź, chodź za mną i po prostu zabijemy...
Ja też się nie chwalę.
Co?
Ja też mam okno w dachu i się nie chwalę.
Ja mam centralnie nad sobą.
Ja też się nie chwalę.
No. Ale nade mną jest gwiazda.
Mam to całe powtarzać.
No i co z tego?
O, come on. Gro, jesteś złośliwa.
Gin.
Dobra, likwidacja już jest.
Szkoda, że likwidacja nie wskakuje dopiero wtedy, jak zabijesz tego gostka.
O.
Bo wiesz, możesz sobie wziąć jednego jako zakładnika, zrobić likwidację na czterech, w moim przypadku oczywiście.
Czemu? Aha.
I wykończyć gostka i mieć znowu likwidację.
Believe me, check the test schedule yourself.
Zresztą tu stąd dupę.
Nothing scheduled today.
Milcz.
I tak robisz.
Nie pyskuj.
Jestem starszy od ciebie.
Lab is not responsible for the blackout this time.
Gówno, prawda.
No sorry, ja już mam osiemnaście za niedługo.
Mam już osiemnaście za niedługo. Tak, to jest logiczne.
Ma... Będę miał osiemnaście za niedługo. Skrót myślowy.
seven oh two fifteen. Check. seventeen eighty-three.
Tak, Knup. Twój cel jest nieziemsko epicki.
Cicho, trafiłem gościa w locie.
Tylko nie przez szybę teraz. Teraz ja chcę.
<laughs>
Pieprzony łącznik. Teraz ja.
Dobra. Masz tą szybę. Ja mam włącznik światła.
Nine oh nine, seven seven three,
One five Nikos.
No i
two two seven, one.
three point four one, three point three two, two point seven seven.
milcz. O.
Almost feel bad about that.
Pressure
Likwidacja z cienia, dziękuję.
Dobra.
forty-four forty-two. You make big mistake!
Fuck.
Zauważył cię.
Przykro mi.
Just ran out.
Jak tu światło jest tyle, że...
You think I'm whole Russian army?
Nie idź tam, bo zaraz tam wyskoczą, a, zaraz... a tędy możemy od razu iść.
Your stomach for a fight, huh?
Okej.
Czekaj. Granat odłamkowy.
How you like that?
To jest na
Daj.
There is no chance I'm going to fall.
zdalnie detonujący.
I'm laying smoke. Watch your fire.
Tak.
Hey, stop wasting my time.
Niech, niech tylko przyjdą.
You think I'm that stupid, Pidarassi?
Ja już jestem u celu.
Yes.
Tak?
Tak, mówię.
Show yourself, suitcase.
No to rób co musisz robić.
No potrzebuję ciebie. Myślisz, że dlaczego wcześniej nie zostawiłem cię i poszłem dalej?
No. Mm. Durne szkło.
No idź tam, kliknij.
What are you two going to do when I catch you? Get down on your knees and beg.
No. Wyczyszczam cię w końcu.
Pałuj się.
Tyle dni w tym samym ubraniu.
I skąd wiesz?
Bo biegam koło ciebie.
Pieprz kłopot.
Może ludzie są dzisiaj jacyś nie kumaci.
To wszyscy?
No moje tak. Zaraz tu pewnie wyskoczy więcej.
To jest ludź, czy to jest ten... Dwóch ludziów. Trzech ludziów.
Contact!
Kontakt. Jednego ludzia nie ma.
Who this? You think I'm going in there?
No szybko, bo jest dwadzieścia pięć minut, tak chcę już skończyć tę mapę.
O.
The device is full energy pulse. There's no way we can move it like this.
Osłaniaj.
We'll need to discharge it first. The Faraday cage should contain most of the pulse. We'll have to restart the crane system.
LOL!
Can't be helped.
Co?
We can't risk this thing going off in flight and frying our getaway plane.
Kupiłem sobie lunetę. I teraz jak daję przybliżenie, to mam, takie, to mam taką, to mam taką autentycznie lunetę.
Czekaj, bo mnie przyćmiło.
Wow.
Watch it! I know you're here somewhere.
How long until the freight system resets?
Granat zachowaj dla siebie.
Longer than we've got. That crane's got to have manual control. One of us needs to get out there and get it running.
He's on level two! I have him. I'm out! Reloading!
No.
Got him!
Serio?
Sure! You know I catch you sooner or later! Oh, I don't know how you got in here, but you're not getting out! Show yourself! You haven't got a chance of getting away!
Dobra.
I'm tossing a frag! Cover! You think you're going to sneak away from me?
Mamy iść na górę.
Nie.
Wiesz o tym.
No i? Pacio. Serwisu A I. Ja właśnie idę na górę. Cały czas.
Kcing!
Ej no, skąd oni się biorą?
Z dupy.
Nie wnikam.
Mm, powiedziałbym coś, ale mógłbym zniesmaczyć parę osób.
<laughs> Ej no.
Fuck! Refleks szachisty.
Prepare to move in and finish them off.
Ja jestem na górze.
Już?
No mówię, że szedłem cały czas.
Lag?
Gra Conviction przestała działać.
Come on!
Come on, bitches! Weź to zapisz i zrobimy
No tak, mi zlagowało Convictiona.
półtorej godziny. To może ostatnią akcję się wytnie po prostu. Tam się da...
Połączenie się nie...
Koniec.
Dobra, to... Dobra, to ja robię tutaj cięcie.